Dziękuję, że się stawiłeś. To bardzo ważne zadanie. Wezwałem moją bardzo ważną panterę. Napijesz się czegoś bardzo ważnego? Będę z tobą szczery. Z tym zadaniem wiąże się niebezpieczeństwo.
Niebezpieczne niebezpieczeństwo?
Bardzo niebezpieczne niebezpieczeństwo. To nie będzie wycieczka. Czeka cię ciężka praca. Godziny będą trwać godzinami, a noce będą całe ciemne.
Nie boję się ciemności, inspektorze. Nie wiedział pan?
Zetkniesz się z czołowymi postaciami świata polityki i międzynarodowej finansjery. Wszyscy mają poniżej 11 lat.
Poniżej?
To młodzi, bardzo młodzi ludzie. Dzieci, ale niezwyczajne dzieci. Część to latorośle dyplomatów, premierów, a nawet koronowanych głów. Rodzice ich to czołowi biznesmeni, aktywiści, działacze na rzecz praw człowieka albo po prostu bardzo fajowi ludzie. Wszystkie te dzieci mają jedną wspólną cechę.
Jaką?
Są zdolne, bardzo, bardzo zdolne.
To bardzo dobrze.
To nasza przyszłość. Wykształcimy je, a potem powierzymy im nasz świat.
Niesamowity plan.
Mogą na nie dybać bardzo źli terroryści. Będziesz odpowiadać za ich bezpieczeństwo, ochraniać je, pilnować.
Niańczyć.
Nie marudź. Przyszłość świata zależy od spokoju na tych koloniach.
Na koloniach? Wysyła mnie pan na kolonię?
To nie są zwyczajne kolonie. To obóz Chiliwała.
Chiliwoła?
Łała! Łała!
Wyluzuj, szefie. Złość piękności szkodzi, inspektorze.
Jeżeli coś się wydarzy, jeżeli dzieci będą choć trochę niezadowolone,
Ich wpływowi rodzice niewąsko się wkurzą.
ich rodacy będą wściekli, rządy ich krajów wydadzą rezolucję.
Nie przesadza pan?
No co ty? To mi pachnie trzecią wojną, motyla noga.
Nie mamy chwili do stracenia. Dzieci jeszcze dziś będą w Chiliwała. Każde przyleci prywatnym odrzutowcem.
Podstawiajcie odrzutowiec i wkraczam do akcji.
Jest mały problem. Nie mamy samolotów.
Spoko, poradzę sobie. Byłem szkolony. Niech mi pan powie, gdzie jest ten obóz, a jakoś tam dotrę.
Niestety to ściśle tajne. Nikt nie może wiedzieć, gdzie jest Chiliwała. Nawet ty.
To niby jak mam się tam dostać?
Muszę cię magicznie teleportować.
Magicznie teleportować? <laughs> Nic z tego. Nie zgadzam się. Poprzednio 3 dni wyleciały mi z życiorysu po czymś takim. Moje futerko straciło połysk. Byłem niedysponowany. Nie cierpię teleportacji. Odmawiam.
Nie jęcz. Muszę się teraz odsunąć na bezpieczną odległość.
Nienawidzę tego.
Oui, oui, oui. Le Agre.
W życiu nie widziałem takiego czadowego obozu.
Zaraz puszczę pawia.
Spadaj.
Mam chorobę lokomocyjną. Lubię stać na pewnym gruncie. O, wielkie dzięki. Gdyby stwórca chciał, żebym latał, dałby mi skrzydła.
Ale...
Mówię o porządnych skrzydłach, jak w samolocie.
Okej, cholernie długi ten początkowy przerywnik, ale cóż, witam was w nowej przygodzie, w nowym Zagrajmy, mianowicie będzie to Na Kłopoty Pantera. Tak, gra, w którą grałem, jak byłem małym dzieciakiem.
Wyszła ona w 2000 roku i ogólnie jest to opowieść o różowym przyjacielu, o Różowej Panterze dokładnie, której podkłada głos Cezary Pazura, jak już zdążyliście usłyszeć. I ogólnie jesteśmy w obozie Chilihuahua i mamy ochraniać te młode dzieci poniżej 10 roku życia. Znaczy chyba, no, poniżej 10 roku życia. Czy tam 11. No i ogólnie witam was po bardzo, bardzo długiej przerwie. Wiem, że <laughs> niedługo nie było filmów, jakieś 2 tygodnie, może nawet dłużej, nie pamiętam. No wiadomo, szkoła, trochę brak weny, ale już powróciłem, znalazłem czas, prawda, jest... W ogóle dzisiaj mam piątek, także jest weekend, trochę sobie odpocznę i coś może ponagrywam na przyszłość. Także dzisiaj mamy Hokus Pokus Różową Panterę, mam nadzieję, że większość z was grało w tego Point'n Clicka. Jest on bardzo fajny. Lubię kreskówkową grafikę, także kiedyś oglądałem nawet Różową Panterę. Okej, no to zacznijmy sobie. Pogadajmy sobie z tym przewodnikiem bodajże po tym Chilihuahua, zobaczmy.
Witam w Chilihuahua na pierwszej światowej koloniokonferencji dziecięcej. Milusińscy z całego świata dyskutują o tym, jak propagować pokój, pojednanie i tolerancję. Z kim mam przyjemność?
Nazywam się Pantera. Różowa Pantera.
Czołem! Poznałeś już przedstawicieli różnorodnych, lecz równych sobie kultur i grup etnicznych?
Jeszcze nie.
No to masz okazję. Rozejrzyj się. Miło mi będzie cię gościć.
Okej, czyli mamy się rozejrzeć po Chilihuahua. Ogólnie chciałem jeszcze z góry przeprosić, jeżeli ktoś się spodziewał innej przygodówki bardziej poważny, w poważnym stylu albo bardziej, nie wiem, mniej dla dzieci, bo nie ukrywajmy, że ta przygodówka jest dla dzieci bardziej, tak? To jest taki w ogóle, zawiera też ta gra elementy edukacyjne, wiadomo, o różnych krajach innych i kulturach, także, ale ogólnie mi się gra podobała, jak byłem małym dzieciakiem, także bardzo w nią lubiłem grać i ogólnie można powiedzieć, że jest jedną z moich ulubionych. Mam dobre wspomnienie, pamiętam jeszcze, chyba jak miałem 7 czy 8 lat grałem w tę grę, także no. Jeszcze wiadomo, że jest też pierwsza, to jest druga część gry, bo są dwie części. Pierwsza jest Hokus Pokus Różowa Pantera. Z niej może też zrobię let's play, ale zacząłem od tej, bo w drugiej części, znaczy w pierwszej części jest, że Różowy skończył z pracą Super Szpiega, tutaj jest dalej tym Super Szpiegiem, więc chciałem tak bardziej fabularnie to zrobić, rozumiecie? Dobra, już skończę gadać i rozejrzyjmy się. Tutaj widzę pierwsze, co przykuwa moją uwagę, zabierzmy to. Okej, co to jest w ogóle? O, sławne kółeczko. A tylko jedną rzecz mamy, okej. To są bodajże... To mi wygląda na jakieś te buty na sprężynie do skakania. Dobrze, no i co? I tutaj chyba mamy fągłówkę, tak? Przyjaciel Różowej Pantery z, pamiętam z bajki jeszcze, jak oglądałem kiedyś. Bardzo fajny staruszek, pogadajmy z nim, bo widać, że tu jest. Ma odkurzacz.
Oj, coś nie poszło. Karzełka wsysło. <laughs>
Von główkę?
Halo, to on?
Różowy? To ja twój stary znajomy, von Główkę. Wessało mnie.
Właśnie widzę. Spróbuję cię jakoś wyciągnąć.
No tak chyba go nie wyciągniesz.
Zaklinowałeś się. Bez paniki. Coś wykombinuję.
<laughs> Bez paniki. Mówi do niego bez paniki, ja sam panikuję. To mi też w ogóle ten element humorystyczny jest dla mnie najbardziej trafny, bo może rozśmieszyć i małe dziecko, a też także starszego, takiego starszego pryka jak ja. I nie jest takie żenujące, bo naprawdę zdubbingował świetnie Cezary Pazura Różową Panterę i mi się to bardzo, bardzo podoba i jest dobre dla każdego moim zdaniem. No i nie piszcie mi tutaj, czy nie gadajcie jakichś głupich głupot, że prawda, to jest gra dla dzieci, co ty w ogóle robisz. Ja lubię tą grę i mnie gówno obchodzi, czy ta gra ma jakąś słabszą grafikę, czy jest dla bachorów. Mnie to kompletnie nie interesuje, znaczy dla dzieci, przepraszam, dla dzieci. Mnie to kompletnie nie interesuje, ja gram w co lubię i ta gra ma coś takiego w sobie, takiego dobrego, także no. Dobra, musimy a co to jest? Co to jest? Czy to była ta deska? Tak, mamy już dwie rzeczy. Te buty do skakania i tą deskę. Latająca deskolotka. Tak, tak zwana deskolotka. Pamiętam, ostatnio oglądałem Back to the Future, znaczy Powrót do przyszłości i była deskolotka w dwójce bodajże. Nie wiem, czy znacie ten film, polecam. Powrót do przyszłości. Dobry film. Dobra, musimy wyciągnąć fągłówkę i wiem, gdzie musimy się najpierw udać po klucz, żeby otworzyć ten odkurzacz, czy co to tam, wsysacz, zasysacz liści, nie wiem co to jest. Na lotnisko. O, jest lotnisko. To za samolot?
Lotem bliżej.
Potem bliżej?
Zajęte.
Mhm.
Ten samolot boi się latać, nic z tego.
Samolot ma uczucia, boi się latać, spoko. Dobra, zajrzyjmy do tej skrzynki z narzędziami. Tu powinniśmy znaleźć dobry klucz, żeby otworzyć go. Otworzyć i wyjąć fągłówkę.
Niezły klucz.
Niezły klucz, tak, niezły. Nie wiem, czy niezły, nie widziałem, jaki wyciągasz. Bo żeś tak to szybko zrobił, różowy. Okej, idziemy dalej i teraz musimy uratować fągłówkę. Wyciągnąć go stamtąd. Dobrze. Jest kluczyk. Nie wiem, czy to jest klucz dziesiątka, kurde, dwudziestka. Chyba dość duży. Tak, duży. Dwudziestka. Dwudziestka, dwudziesta dwójka. Wow, ile domków.
Matrioszka. <laughs> Normalnie matrioszka, dom w domku, baba w babie.
Mówiłem, że ci pomogę.
Bogu dzięki. Kopę lat, mój przyjacielu, kopę lat.
Nie wiedziałem, że cię tu spotkam.
Poprosili mnie, żebym stworzył tu raj dla dzieci. Poczekaj, aż zobaczysz wszystkie moje cudowne wynalazki. Zasysacz to tylko jeden z nich.
Tak, zasysacz, dobrze mówiłem.
Mógłbyś to wszystko poustawiać?
Mam poustawiać te domki, no problemu, zaraz się za to zabieramy. No i co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Że ogólnie chciałem nagrywać tą serię w wakacje, ale coś mi nie poszło, jak sami zauważyliście. Bo ona jest taka bardziej, wiadomo, klimat wakacyjny, ciepło, tutaj widzicie, dzieci sobie skaczą, jest woda. Ogólnie lubię tą kreskę, jak się to rysuje, to wszystko te bajkowe rzeczy, ja to po prostu kocham, nie wiem jak wy. O, ale siłacz. Wszystkie te domki, kurde. Różowy siłacz, strongman. No i ogólnie ja muszę wam powiedzieć, że ta gra jest dla mnie czymś wspaniałym, dobrym. No. I będzie więcej takich przygodówek na moim kanale, mam nadzieję, że to wyjdzie. Dobra, wszystko? Wszystko, gadajmy z nim.
Dobra robota. Tak się cieszę, że tu jesteś. Widzę, że znalazłeś moje deskolotki. Naprawdę latają.
<laughs> Dał zasysacz i deskolotką. Odesłał.
Widziałeś mój pogodomat?
Nie. Co to jest?
Jeden z moich najlepszych wynalazków.
O, skubany!
Wybierasz porę roku i zimowy poranek.
Zimowy poranek.
Wcale nie jest zimno.
Genialne, nie?
Daj spróbować.
No. <laughs> Pokaż to.
Niesamowite.
Niezłe, nie? Pokażę ci coś jeszcze.
Niezłe, nie?
Ale musisz znać szyfr otwierający kłódkę do składziku. Masz tutaj.
O, mamy szyfr.
Co ty tam szepczesz? Powiedziałem, że Chili Łała to najlepsze kolonie na świecie. O, co prawda, to prawda.
O, czyżby inspekcja przyszła? Nie znasz tych trzech kretynów.
To się jeszcze okaże. Jesteśmy z biura cierpliwych biurokratów.
To BCB! Uciekajmy!
Wągłówkę znaczy uciekł, przepraszam, chciałem powiedzieć spieprzył, ale uciekł. O, wrócił.
Razem z moimi ludźmi mam zbadać panujące tu warunki. Sprawdzimy, czy dzieci pozostają pod dobrą opieką i czy sprzęt spełnia wymogi bezpieczeństwa.
Ale cię powaliło, że mówisz tak beznadziejnie. Dobra, słucham, czego pan chce, bo nie dosłyszałem.
Chcemy sprawdzić ten wasz niby nowoczesny sprzęt. Gdzie go macie? Chcemy sprawdzić ten wasz niby
Aha. Dobra, sprzęt. Mam tu parę drobiazgów. Deska.
Ja chcę, ja sprawdzę.
A, ty, okej.
Widzieliście deskolotki?
Co to takiego?
Deskolotki.
Coś jak zwykła deskorolka, tylko na bajerze. Lata.
Za gruby jest. <laughs> Oj, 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 oj.
Wygląda na to, że jest w porządku.
No ale grubego nie udźwignęła. Dobra, bierzemy kolejną rzecz. Chyba dlatego już będzie.
To są hop skoki.
Hop, skoki. Tak, na nich się skacze, dobrze mówiłem.
Hop skoki?
Właśnie, hop skoki.
Rozumiem, hop skoki. Ciekawe. Pozwólcie, że mój człowiek je obejrzy.
Amatorzy powinni ustawić poziom dla początkujących.
Amatorzy? Zapomnij, człowieku. Dawaj ten złom na maksa.
Ta.
Jak sobie życzysz.
Przecenianie swoich możliwości. <laughs> O kurde, czaszka. <laughs> Tak to właśnie jest. Nie wiem jak u was, ale mnie to bawi.
Działa nieźle, ale ostrzegam, jedna wpadka i zamknę ten interes, zanim zdążycie powiedzieć.
Gdzie jest szczurek?
Tu jest.
Nie wiem, ale dość wyraźnie usłyszeliśmy wasze ostrzeżenie.
Nie bądź taki cwany, nie cierpię cwanych panter.
Wolisz tępe pantery, szefie?
Zamknij się.
Proszę, szefie, nic nie zrobiłem.
A co macie w tym składziku?
Narzędzia. Składzik jest zamknięty, a ja zgubiłem szyfr do kłódki.
Nie ma szyfru do kłódki. Na razie nie zamkniemy wam tego kramu, ale podkreślam, na razie. Idziemy poszukać szczurka. Jeszcze tu wrócimy.
Szczurek poleciał sobie. Ale muza. Ty, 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 ty. Dobra, poszło dwóch czy tam trzech idiotów.
Jeszcze zobaczymy te mordki. Jestem tego pewien.
Masz rację, stary.
Ho, sprytnie sobie z nimi poradziłeś. Idę do domku poczytać o tym ich biurze. W razie czego wal śmiało. Wszystkim przyda się chwila relaksu. Pójdę nałożyć sobie oczyszczającą maseczkę z kiwi i cytrusów.
Ty Rusów.
Mam okropną cerę. Gdybyś mnie potrzebował, to jestem u siebie.
Dzięki, spoko, poradzę sobie.
Dokładnie. Nie wiem, jak wam się to podobają te teksty, ale mi się podobają. One nie tracą w ogóle na ważności, tak jak kiedyś śmieszyły, już teraz nie śmieszą. To cały czas jest tak samo dobre moim zdaniem. Dobra, wszyscy się relaksują. Dzieci? Co wy tu robicie?
Dobra, to teraz tak. My wejdziemy do składziku, bo nie wiemy, co tam jest, a chcemy się dowiedzieć. Musimy otworzyć, a mamy szyfr. No to otwieramy.
Zamknięte. Muszę poznać szyfr.
A, sorry, muszę szyfrem na to kliknąć. Tu jest. Okej. Ty, skubany psisko, jakie cwane, patrzcie. Spojrzałeś, co? Spojrzał na szyfr. Dobra, jesteśmy w tym składziku. I co my tu mamy? Dobra. Wędka, tak? Bierzmy tą wędkę, o której tam mówił nam Fągłówkę, że mamy wziąć. Chyba. Tak, mamy.
Zawsze znajdę czas, aby coś złowić.
No, na przykład swoje... Nie, dobra, to nie, to ten żart by był nie na miejscu. Dobra, nieważne. Mamy wędkę? A, czy już wszystkie przedmioty straciliśmy, mamy tylko wędkę. Dobrze, dobrze, wszystko. A to? Kosiarka?
Ten zardzewiały złom nie zadziała, uwierz mi.
Spoko, wierzę. A tu?
Kamizelki ratunkowe.
Mhm. Nie wiem, jak wam się podoba już z początku gra, pewnie i tak większość z was grała, ale jest jak najbardziej przyjazna, jeżeli chodzi o klimat. Taki bardzo przygodowy, taki bajkowy, wiecie. To mi się...
Jak już wszystkiego zabraknie, będzie przynajmniej w bród kukurydzy w puszkach.
Kukurydzy w puszkach, tak. To jest fajne w ogóle ta sztuka, znaczy sztuka dedukcji, to nie jest Sherlock Holmes, ale to jak opowiada o różnych rzeczach Różowa Pantera, tak? Cezary Pazura, który podkłada i dubbinguje tą Różową Panterę, to nieźle mu to wychodzi. No. To jest dobre. Dobra, wychodzimy ze składziku. Co tym razem nas spotka? Aha, pogadajmy z dziećmi na mostku. Na początku weźmy tą murzynkę. Weźmy źle to zabrzmiało. Pogadajmy z tą małą murzynką. O. Z tą małą czarną dziewczynką, bo murzyn to znaczy niewolnik, także nie będę taki niemiły.
Mam na imię Indrani i jestem niezależną kobietą z Indii. Kobiety powinny mieć takie same prawa jak mężczyźni. Będę walczyć o to, żeby moje córki nie były dyskryminowane.
Feministka?
Jestem hinduską i uwielbiam hinduską mitologię.
Jasne.
Moje imię, Indrani, oznacza bogini nieba.
Tak. Równouprawnienie, co? A kiedy trzeba przenieść ciężką torbę, to co mówi żona? Andrzejku, przeniesiesz, bo ja nie mogę. Mhm. Albo robimy coś na równi, albo kurde, no toż... Dobra, nie, nieważne. Jak ktoś feministki, to nie są mądre kobiety, moim zdaniem. Dobra. To jakiś Chińczyk mały, z nim też pogadajmy. <clears throat>
Niech zgadnę. Zimna woda. Hej, jak masz na imię?
To Jung Li, bardzo zdolny uczeń z Pekinu. Oczywiście nie mniej ani bardziej uzdolniony od innych uzdolnionych uczniów. Przepraszam.
Mhm. Coś mało rozmowny.
Może wskoczymy do basenu.
Nie wziąłem kąpielówek.
A co, nie możesz się w różowym futerku kąpać? Okej, to teraz z nią pogadajmy, czy z nim?
Wiesz, gdzie jest Butan? To mój kraj.
Buta.
Jestem buddystą i spędzam czas jak mnich w klasztorze. Koresponduję z kolegami z całego świata, a teraz będę miał ich jeszcze więcej.
Jak mówiłem, gra jest trochę, ma elementy edukacyjne, żeby się dowiedzieć o Hindusach i takich, i o buddystach i takich innych. A ten pan? Ten chłopiec znaczy?
Poznałeś już wszystkie dzieciaki? Małego Nigela też? Jest trochę skryty, więc musisz znaleźć jakiś sposób, żeby go <laughs> ośmielić.
Mhm.
Poznałeś już wszystkie.
Dobra. Żeby go ośmielić, tak? Wow. W jaki sposób to zrobimy, co? Moment, a tam pójdźmy? Możemy? <clears throat>
Różowy, proszę, przedstaw się dzieciom. Chciałbym, żeby cię poznały.
Dobrze, chyba. Nie, jeszcze to dziecko na deskolotce i drugie też u góry.
Cześć, jestem Chion i pochodzę z Egiptu. Moje imię oznacza córka Nilu. Lubię szybkość.
Wow.
Mój tata jest ambasadorem. Umiem pisać hieroglifami.
Naprawdę? A ja jestem pantera. Różowa pantera.
Co znaczy twoje imię?
Coś między czerwonym a fioletowym.
Czerwone. Faktycznie różowy, jakby zmieszać czerwień z fioletem. Nie, nie wychodzi wtedy czerwony. Znaczy różowy, przepraszam. Jak czerwień z fioletem zmieszamy, to nie wychodzi chyba różowy, o ile się... Nie wiem. Może wy wiecie. <laughs> Piszcie.
Mam na imię Kumoken. Jestem rodowitym Australijczykiem i chociaż mam dopiero 10 lat, jestem już doktorem medycyny ziołowej. Dża. Wiem wszystko o przyrodzie. Moim totemem jest krokodyl.
Spoko, a z nim pogadamy sobie teraz? Jak już wszystkie dzieciaki poszły go peszyć? Już go nie peszą, znaczy.
Poznałeś już wszystkie dzieciaki? Małego Nigela.
A, dobra, to już było. No dobra. Dobra, sądzę, że jeżeli chodzi o pierwszy odcinek, to tyle tutaj będzie. Tyle, jeżeli chodzi. Następnym, jeżeli wam się podoba ta seria, to klikajcie, prawda, zielony kciuk w górę, jeżeli uważacie, że to jest fajne. No, ja będę kontynuował tą serię, mam nadzieję, że wam się spodoba. Co jeżeli chodzi o DuckTalesa, to mam z nim mały problem, ale jego też będę nagrywał, ale wydaje mi się, że odcinki z Różowej Pantery będą częściej. Także trzymajcie się do kolejnych odcinków. W kolejnym odcinku poznamy wszystkie już dzieciaki do końca i mam nadzieję, że wyruszymy w jakąś podróż. Także na razie trzymajcie się, cześć do kolejnych odcinków.